No, a wy się dziwicie, że ten, że uciekam. Jak mnie wkurzają, chcę odpocząć od nich. A tu nie ma gdzie chodzić, to na boisko wieczorem, bo i tak w nocy nie ma tych dzieciaków. Poza tym. A po drugie to jest lepiej, bo o tej porze nie ma już dzieciaków, bo tu mieszkają tylko tacy dzieciaki, co chodzą do szkoły. To, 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 to młodzi. A ci taka młodzież, statki, starsi w moim wieku, to oni nie mieszkają w takim, na takiej wiosce. Bo oni się powyprowadzali i na studia poszli do innych miast. Bo tu jest wioska. I tu są tu seniorzy praktycznie. I tylko dzieciaki, które uczęszczają do szkoły tu, do podstawowej, bo tu jest tylko podstawowa. A później studia są. Już dzieci po dobrani, dobranocce są. Wypiję trzecie i idę do domu. To szybko tak wypić trzy piwa, to nie jest tak łatwo. Bo się boję, że ktoś zadzwoni. A potem będą się pytać, gdzie byłem tyle czasu. Się przejść, ja. Przejść się po wiosce, gdzie nic nie ma, godzinę. Więc muszę się zwijać za chwilę. Mam jeszcze trzy, dwa butelkowane, trzy butelkowane, co wypiję, bo nie będą hałasować, bo, bo jak otwiera się puszkę, to wtedy hałasuje, jak butelka, to nie hałasuje. Otwieraczem.